A więc witam widzowie w kolejnym odcinku GTA San Andreas. W ostatnim odcinku była szkoła jazdy, była siłownia, był oczywiście wyścig, że tak powiem. A w dzisiejszym odcinku kontynuujemy tutaj misję dla CJ'a chyba.
Partner.
Straż przednia.
Jizzy, what's going on?
Well, my business associates, they need a little assistance, and I thought of you, friend. Meet T-Bone at the gas station next to the docks in the Easter Basin. He's waiting for you in a four-door sedan.
No dobra. Czeka na mnie czterodniowe śniadanie. Ja niestety sobie przerwałem tutaj dialog. Tutaj se policja przejedzie, ale już pojedzie. Ja mam w dupie to. Bierzemy tutaj furmanę. Jedziemy do samochodu. Standardowa przypominajka. Komentarz, łapeczka w górę i oczywiście subik. A my lecimy do tego całego T-Bona. Tutaj samochody mają prawo przejeżdżać przez zablokowane miejsca, ale to normalne, tak? Bo oni mogą jeździć, ale ja nie mogę, wiecie jak jest, nie? A tutaj już czeka na nas T-Bone Mendez w Waszyngtonie, także biegniemy i nawet nie musimy wsiadać.
Man, where the hell everybody anyway?
Hey, you a pinchy Juda or what?
What the hell?
You think you can mess with me? I will blow your head off and rape and kill your family, you snake! You think you can fucking bullshit me and fuck me over? I know your fucking game, ese.
I don't know what you're talking about, man. Ah, my throat.
Who you working for?
Nobody.
Turn around and look at me.
Man, I'm just trying to make some money. Keep my mouth shut, I swear, man.
<laughs> I almost had you, man. I almost fucking had you. Watcha? You gotta be careful in this business, man. You know that.
Are you boys done playing around?
Yeah, we're straight, Vato.
Oh, good. That's great. Now, we gotta go meet this shipment. We're late as it is. Let's go.
You heard what Jefe said. Or hustling dope.
No dobra.
Well, I assure you, OG Loc is the real thing.
To lecimy.
He's hated women all his life.
Ty. Normalnie Big Smoke nawija w radiu.
He's sold drugs to school children. He's murdered innocent people just for kicks. But he Arrives like an angel, and I assure you it's all in a
Niezły Big Smoke, co stację prowadzi. A my już tutaj dojechaliśmy.
Get out and grab a bite. The shipment has to get to the factory. You make sure it does, we make it worth your while.
No i CJ-owi dużo nie trzeba mówić.
We're watching you, T.
Mówi, że mają go na oku.
Some more ese. We're watching.
No dobra, obserwujecie mnie, spoko. To zgarniamy sobie rakietnicę. Tutaj widzę, że nie mogę wziąć tej snajperki. Ja wolałbym tą snajperkę zamiast tego rifla.
Maybe we could have a break off, you know?
A my lecimy sprzątnąć pierwszą blokadę drogową, także ten.
I could spit on my back. You being funny?
Oczywiście wiem, że... Witam policję i przepraszam policję, proszę mnie nie taranować. Wiem, że oczywiście da się tutaj przyspieszyć tą misję, bardzo skrócić tą misję.
Gang banging. Ugh.
No ale nie pamiętam, jak to się robiło dokładnie, ale to już czekają ci kurwa zawodnicy. Pyk. I co, i to tyle? No dobra, to lecimy po następną blokadę.
Hey, lady.
W takim razie. To nie było jakieś zbyt problemowe dla mnie, nie?
I'm
A ta ciężarówce to trochę schodzi, żeby tu dojechać, ale ja no co, ja to wyczyszczę i tyle, nie?
calm you down. I brought you some.
No witam. Witam panów moich drogich. Tutaj jedna rakietka. Tam od razu druga. Snajpereczka, pyk, pyk. Pyk. Ten to w ogóle sobie spadł. Ja go nie mogę trafić. To jeszcze pasowało tamto wysadzić. O, jeszcze jeden.
You want this to get ugly?
Dzięki. Ja oczywiście jestem nieodporny na ogień.
Give me that.
Zmienia faktu, że sobie podbiegnę. Nie będę marnował amunicji do rakietnicy, tylko sobie zgarnę to. I tyle. I lecimy po kolejną w takim razie od razu.
Down off the 80s. Please don't
Która nie jest daleko, jak widać.
No one's getting dumped on.
Fajnie, że gra daje nam możliwość z wyprzedzeniem się tutaj dostać, że nie musimy jechać obok tej ciężarówki.
Only too well.
Zapomniałem, że... Panowie, panowie, dogadamy się, nie?
This is.
Dzięki, że się dogadaliśmy. Panowie! Tutaj jedna. Tutaj druga. Z tym HP to tam się nie ma co przejmować. Tutaj ciężki zawodnik się trafił. Ale to nic, gdzie tu jest jeszcze ktoś? A tutaj biega sobie ziutek. Panie kolego.
Come on, bitch.
Dzięki, na razie. Tam jest od razu kolejna. Wysyłam sobie szybkie rakiety tam. Co jak on ten pierwszy nie dostał? Jeszcze jedna, pyk.
Dobra, nie trafiłem, to nic. Też oni już do mnie biegną w moją stronę. Ale to nie jest problem. Szkoda, że nie mogę trafić ładnie w głowę. I to już wtedy jest problem, ale dobrze, że mamy jeszcze trochę rakietnicy. No i to chyba w tym momencie to chyba wszystko. Wszystkie blokady i tak dalej. Mamy tylko dopilnować, żeby furgonetka dojechała bezpiecznie do celu. Ja nie wiem nawet, jak daleko jest ta furgonetka, ale to nie jest żaden problem. Skoczę sobie na motocykl, pyk. Elegancko na Sancheza. Jazda na motorze się zwiększa, po ostatnich wyczynach na RG też powinna się zwiększyć ewidentnie. Ale ciężarówka już jedzie. Dobra widzowie, zrobię cięcie, jak ta ciężarówka po prostu dojedzie. Bo nie ma sensu na nią tyle czekać. Także widzimy się za sekundę. Tutaj już widzę, ciężarówka dojeżdża. Potrąca jeszcze tutaj dwóch panów, ale tak tylko leciutko, że nawet tego nie poczuli. Nie wiem, czy mogę tą ciężarówkę trochę popchać, czy nie, ale udało się, mamy to.
Okay, you made it, but the cops gonna be all over the spot real soon. Get the van out of sight. I'ma get out of here.
No i dobra. No, od razu 3 gwiazdki pościgu. Ale to nie jest żaden problem. Idziemy szybko, zapiszemy giereczkę, żeby stracić te 3 gwiazdki. Pyk, myk, fuch, zajeżdżamy. Oczywiście save'ik. Elegancko mamy to, wchodzimy dla misji dla Tenpenny'ego. Tropem pismaka.
Hey, CJ. What's up?
Hey, what's up, Jethro?
Some cops are looking for you in the office, man.
Tenpenny. All right, man, I got it.
Mm-hmm.
Nice to see y'all kicking back.
I wonder how your brother's sleeping, curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside.
What y'all want this time?
Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding heart liberal poking his nose into affairs he won't even understand.
The press on y'all?
What the hell would you know about it, boy?
Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves. Some young journalist out there is trying to get a name for himself.
He doesn't know how the streets work, that he's supposed to report what he's supposed to report.
Yeah, anyway, we need you to shut him up for us.
And that Stooley, shut him up too.
Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski. We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting him today.
Take care of him.
Oh, this is a nice place, Carl.
No i dobra, dzięki kurwa, ładny lokal, no jak najbardziej.
It's much more American.
Lecimy po ten karabin wyborowy, co tutaj każe nam zawinąć Tenpenny.
No, biblical. Like, okay, I'm an atheist, but I love the Bible. I have 100.
Także nie ma problemu. Bierzemy. No, znajduje się na jednym zabiją. No dobra, wykorzystamy akurat do tego.
Makes me very nervous.
Well, you see, I'm heavily into diversity.
Tutaj tą snajperkę, widzę, że pociąg już podjechał.
I'm like a family, lactating.
Yes, I think you're a little confused.
No i reporter do pociągu.
No, you're the one that's confused.
Market Station Los Santos, gdzie jest za pociągiem?
I'm the one who ate contaminated children from Alabama. I speak English.
No dobra, widzowie, nie oszukujmy się, nikogo pewnie z was nie obchodzi trasa, jaką spędza za tym pociągiem.
I eat Jewish food. I practice French poetry. City. An American.
Także co?
Riots in the
Widzimy się już na tym całym markecie, nie?
Must look at places without professional residents.
Kurwa widzowie, jak tu ciemno, nie?
Porno is the exploitation of women.
Zobaczcie to, ja nie wiem, gdzie mam dosłownie jechać.
Some people want to be exploited, like factory workers.
O, już teraz wiem, dobra.
Others want to be degraded.
No dobra, ja już dojechałem na market, ale nasz pociąg, na który czekamy, no nie radzi sobie aż tak kurwa dobrze jak ja, także czekamy.
No more recording. Get off the airwaves and...
Dobra, pociąg dojechał w końcu.
Is infested with unwanted vermin.
Teraz wysiada z niego ten gagatek, nie?
Eradication will wage war on nature, so you don't have to.
Ja sobie tutaj stanę kulturalnie za filarem, żeby on mnie nie widział.
I saw a bug in the kitchen.
I działamy. W takim razie działamy.
Commando Pest Eradication uses only the most lethal chemicals to rid your home of unwanted life.
Wysiadł reporter. I zaczyna się w takim razie śledzenie, ale widzę, że on tam za szybko, no nie chce mu się chodzić, nie?
Our team is composed of military-trained professionals that know how to take care of a messy situation fast. After successfully defoliating Vietnam, we've turned our attention to the home front.
Puszczę wam to w jakimś, kurde, timelapsie czy coś, bo to naprawdę, zanim on dojedzie do celu, to jest kurwa tragedia, nie?
Your home front.
Game if you're not drunk and coughing.
Dobra. Już widzę, że jesteśmy blisko.
Shit my pants.
Trochę ta misja trwała, nie powiem.
You're now in the tight end zone. If someone's playing with a ball or two, we're there to talk about it.
Ale to nic.
I'm your host, Derek Thackeray. Today on the big show, clearing out more housing projects for golf courses. <laughs> Girls in skirts. And we revisit the ride.
Dobra. Łatwo wykonana misyjka, elegancko. No co widzowie, no to teraz ja wracam do San Fierro. A z wami widzę się na miejscu.
Winner takes all.
Dobra, wróciłem do San Fierro, także kontynuujemy. Wróć między 20 a 6. No to sobie już poczekam te kilka chwil. No i dochodzi właśnie godzina 20, także wpadamy z zimną krwią.
Damn, where I put it? Where the hell did I put it? Shit.
Hey, Holmes, you okay?
Yeah, Woozie left a message say I gotta go get Jizzy's phone after he made the call. Then I can ambush the meet and take down those baller pushers from Los Santos.
Hey, homie, you want me to roll with you?
Nah, this a one-man job. I gotta stay real low-key. I was thinking about welding some shit together and making me a silencer.
You're fucking crazy, Holmes. You gotta get out of this ghetto mentality.
So what you thinking?
Let me show you. Check this out, Holmes. Here, take mine.
Where'd you get that?
Same place I bought my pants, Holmes. This is America.
No dobra, dał nam Cesar Silenceda. To lecimy złożyć w takim razie wizytę Jizzy'emu. Policja wymusiła pierwszeństwo prawdopodobnie, tak? No nie, ja miałem czerwone, dobra, nieważne, nie było tematu. Ale prawie się zmieściłem, tak? No i dobra, dojeżdżamy powoli na miejsce do Jizzy'ego. Prawie zabiłem jednego z bodyguardów, ale to nic.
Jizzy doesn't want to be disturbed.
No i dobra, w takim razie czeka nas trochę parkouru, już nawet wiem, jak się tam dostać, bo tutaj stoi fajne, eleganckie rusztowanie, chyba można to tak nazwać, chociaż dziwne takie rusztowanie z takimi podestami.
No ale dobra, no co zrobię, jak nic nie zrobię, wpadamy tam na samą górę i tyle. Idziemy tutaj, o tutaj elegancko jest przyszykowane sam raz. Rad nie raz skaczemy, trochę HP tracimy, ale to nic. Wyciągamy Silencera i wpadamy w niego. A gdzie ten Jizzy jest? Może tak? No nie wiem, ja się nie będę wścizgał, po prostu wskakuję na dół i tyle.
Give me some room. Give me some room, bitch! It's that time of the week again. Your provider is about to make that special call. If I think for a moment that one of you hoes is hustling me,
You better make a bigger cut this week, Jizz. We running low, honey.
shut up, bitch. I'm handling business.
Don't you even raise your voice at me, asshole!
Nah, shut up, bitch.
Ugh!
You funky ass.
What a dick!
Hey, Jizzy, I need to holler at you.
Well, talk then, friend. I mean, that's all we ever do. Kind word here, wise saying there. Shit, I'm a walking book of proverbs.
No, you fucked up.
Come on, man. Hey, I get it wrong, you know? I'm imperfect, you know, like, hey, not a kind man, not a wise man, you know, not a smart man, but dear Lord, I tried.
No, you fucked up when you trusted me, player.
Come on, baby.
You ass selling, yay pushing, piece of shit trash.
Oh, Lord. What y'all waiting on, huh? Somebody cap this nigga, man.
Jizzy ucieka, złap go. Nie ma problemu, w tym momencie go właśnie się złapię, tylko dobra, wy se kurwa strzelajcie, tak dalej, ja mam to wyjebane. Idę do wyjścia, tylko nie wiem, gdzie to wyjście jest, o tutaj, oni do mnie strzelają, ale nie zrobiło to na mnie, nie oszukujmy się, jakiegoś kurwa wrażenia, ten już wsiada do tego swojego papieżowozu, że tak powiem. Tylko fajnie by było, no nie wiem, gonić go streczem, to tak trochę, no to tak trochę, nie widzowie, ale co zrobię? Kurwa, sorry.
Hey, I thought we was friends.
No jesteśmy jak najbardziej, nie? Ten to do nas drive-by'a ładuje, ja nie mogę odpowiedzieć, bo nie mam czym, kurde. Nie wiem, wysiądziesz?
You blow your chance to be a player.
A pierdolę bycie Alfonsem, gościu. Z Alfonsem bycie, nie wiem. Nie mam nic, żeby do niego ładować z fury, widzę, ale nie jest wcale taki duży problem, będę go po prostu taranował. I tyle, tylko fajnie by było
We can talk about this, homie.
dobrać się do niego, nie? O, brawo, brawo. Tak, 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 tak. O to chodzi, o to chodzi, no, no, no.
Oh, shit.
Zajebiście.
Teoretycznie. Bo widzę, że on to ma kurwa 4x4 w tym swoim pimpowozie, że on tak się ładnie składa.
You wrecking my ride.
A chuj ci na brykę. Fajnie, bo jakbyś tak cały czas tutaj próbował i tam potem wjechał w tą uliczkę, w której bym cię przygnieździł.
CJ, brother, you gonna have to reconsider your position.
Fajnie, nie? Heh. Trzeba próbować, tak? No to wysiadasz.
Bumping me, man.
Właśnie. I tak to się robi, widzowie. Telefonik mój. Tutaj policja, ale tam widzę kolejną policję. Teraz gadałem przez telefon.
Hey, Cesar.
Hey, dude, what's up?
I need you to meet me at Pier 69. We gonna take down the Loco Syndicate.
Okay, Holmes, you need some backup?
Nah, man, I got it covered.
No i mamy to. Misja wykonana, 12 kloców. Szacunek plus, a ja w tym materiale, widzowie, dziękuję wam za oglądanie.
That's no way to treat a lady.
Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, siemano.